Dzień dobry wieczór, cześć wam, jestem Uthar Drace, a to jest moja mama Cilinka.
Cześć Wam oglądacze, jestem Cilinka, mama Utara. Jakby ktoś się pytał, jestem starszą osobą, trochę schorowaną. Utar pomaga mi dojść do siebie.
No. Cilinka, dzisiaj zabieramy się za budowanie farmy. No niestety ten kloc, którego żeśmy tu postawili swego czasu zaraz na początku naszej rozgrywki, nie spełnia swego rezultatu estetycznego. Myślałem, że będzie fajnie, ale niestety dupa nie jest fajnie.
No.
Więc
No mów, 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 mów.
na początek wezmę bruk, żeby obrysować, jak mu tam ścieżki mają wyglądać. Tak?
Tak.
Ty w międzyczasie przyleć po piłę do kamienia. Jest w podziemiach.
I jeszcze dodamy, że mamy tutaj pieski i kota, z racji tego, że przeżyliśmy z Utarem 3 najazdy, w którym zginęło nam parę psów. Te stoją tu, siedzą właściwie tutaj na straży, bo plątają się. Także pokazuj, co robisz.
No, pokazuję.
Gdyby ktoś nie wiedział, jak zakładam tak szybko bruk, wystarczy, że po prostu gdziekolwiek położę, zaznaczę sobie bruk, na który chcę, czyli blok, który mam w inwentarzu, a którym chcę budować. Patrzę właśnie na taki blok i klikam środkowy przycisk myszy na tą rolkę tak zwaną.
Także ostatnio co możemy powiedzieć, no mieliśmy trochę przygód. Najazdy były niezbyt sympatyczne, ponieważ straciliśmy kilka psów.
To już mówiliśmy.
No.
Straciliśmy kilka psów i dużo psów odbudowaliśmy.
Tak, grzybki zbieram.
Zbieraj grzybki, proszę bardzo. A które zbierasz, brązowe czy czerwone?
Brązowe. Jakby się kto pytał, mogę zebrać i czerwone. Z tym, że idzie zachód. Pracujemy dalej, czy
Myślę, że szybko pójdziemy się przespać. Ja przy okazji straciłem zaklętego księcia, czyli kota. A zdarzyło się to tak, że uciekałem przed creeperem, a kot na niego poszedł i creeper w tym momencie wybuchł i kot zginął. Nie wiem, jakim cudem miały być odporne na eksplozję, ale widocznie ten był jakiś wadliwy.
po prostu jakoś creepery, koty nie wpływają na creepery. I to jest bardzo zastanawiające.
Nie, Cilinka wpływają. Chwila, moment. Płoszą.
Utar, czy ty zauważyłeś, że my mamy znowu krowę luźną na polu? To już jest druga, która tutaj jest.
A nie zauważyłem, że to jest druga, tylko widziałem, że krowa jest. Nie mówiłem, nie reagowałem nic na to.
Tak, ona...
Nie reagowałeś, więc ja krowę zaś przyciągam, bo następna jest w podorędziu. Mam nadzieję, że ten creeper tam mnie nie będzie ścigał.
Gdzie creeper?
Nad brzegiem przy mostku, jak idziesz. Między kopalnią a mostkiem.
Jak mocny jest ten creeper? 21 level i właśnie się na mnie rzucił. Nie będziesz zachwycona. Przez dwoje drzwi musi przejść.
Musiałam im spuścić lanie, bo...
Ach, znęcasz się nad zwierzętami.
Tak jest. Bo ostatnim razem naprawdę mnie wkurzają. Niby mówi się, że muszą przejść przez podwójne drzwi. Okazuje się, że przez pojedyncze ona umie ładnie wyjść. To wejść nie umie.
Nie, nie wyjdzie.
A.
Tak, żeby nie było. Możecie sobie zobaczyć, tak wygląda zastrzelony Uthar.
Moją się też możesz pochwalić.
Się sama pochwal. Pokaż wszystkim. Twój nekrolog.
Tak wygląda zastrzelona Cilinka. No. Moja historia z Minecraftem zaczęła się od tego, że po prostu ja bardzo lubiłam budowlę z klocków, czy Lego, czy innych. No ale powiedzmy sobie, że w pewnym momencie dzieci się bawiły, troszkę im zazdrościłam,
A powiedz, kiedy to było, w jakim wieku?
ale ojej. <laughs>
Bo tak to opowiadasz, jakbyś to teraz zrobiła.
Powiedzmy sobie, dinozaury wtedy chodziły albo wykluwały się z jajek, to było wtedy. Jeżeli ktoś łapie żart na ten temat.
No, to mów.
No jakieś 40 lat temu, no.
Ale to nie tak dawno.
No 40 lat, co tu powiedzieć, nie? Faktycznie nie tak dawno.
No 40 lat temu to ja dopiero na świat przychodziłem.
Dobrze, to przychodziłeś ty na świat, w porządku, ale klockami bawiliśmy się razem, nie pamiętasz?
No, ale...
No.
Więc może ja tą historię, bo wiem, co chcesz powiedzieć, ja tą historię dopowiem. Mama lubiła bawić się z nami klockami. Niestety nie miała czasu zbytnio, żeby przesiadywać tak jak my, kiedy byliśmy małymi dziećmi. Więc taka jest filozofia. Ale mniejsza z tym. Pewnego dnia zobaczyłem, jak ktoś konstruował z angielskich youtuberów samokonstruujący się most w grze, której wtedy nie znałem. Nie wiedziałem, co to jest, nie było w YouTubie możliwości opisu, co to jest za gra i tym podobne, nie było zaznaczenia. Chłopak też nie napisał, co to była za gra, ale samobudujący się most. Byłem tak zaoferowany wtedy tą grą, że zacząłem jej szukać i to naprawdę szukać, co to jest za gra. Ten w końcu trafiłem na pewnego z youtuberów, który opisał, że to gra nazywa się Minecraft. I w tym momencie w wersji 1.2 pobrałem sobie Minecrafta tak zwanego nieoryginalnego, pirackiego. Jeszcze wtedy prowadził to Notch i Notch zezwalał na tak zwaną piracką posiadanie pirackiej wersji Minecrafta. Ale gra była świetna, z tym, że jak to zawsze bywa, jak się bawisz sam, a to zaczyna ci się ta gra nudzić. No i w końcu próbowałem najpierw grać z bratem, bratu się nie spodobała gra, co tylko, więc miało to pójść w odstawkę. W ostatniej chwili tak się zastanowiłem i powiedziałem, pokazałem grę mamie. I mówię jej, czy ona by chciała sobie w to pograć. No i mama się zdecydowała, że tak.
Moje pierwsze granie to było, że wpakowałam się postacią Steve'em do wody i nie umiałam z tej wody wyjść. Tłumaczyli mi, jak naciskać klawiaturę, jak co robić. Nie wychodziło. Ale teraz raczej myślę, że sobie radzę i mój syn jest z tego chyba zadowolony.
No, wersja 1, ty zaczęłaś od chyba wersji 1.3 albo 1.4, teraz nie pamiętam, bo aktualizacje tak do końca raz potrafiły się pojawić i nagle raz długi czas się czekało na nie.
Więc chyba od wersji 1.3 albo 1.4 zaczęłaś grę Minecrafta. Natomiast ja gram od wersji 1.2.
Utar jest zachód.
Widzę. No, dokładnie rzecz biorąc, widzę w tej chwili na czacie informację. 4 wilki zostały zastrzelone przez rozbójniki.
No.
Dzienne wilki, świeczka nad nimi.
Tak. Dzielne wilki, bo tak musimy powiedzieć. Jednak bronią bardzo dobrze.
No jak ktoś powiedział, że psy są bezużyteczne, to niestety ja się z nim nie zgodzę. Cilinka może się bardziej z taką osobą zgodzić, ale nie ja.
Słuchaj, ja twierdzę, że w niektórych rejonach psów nie należy brać. Bo dla mnie po prostu branie psa do neteru, czy branie psa do kopalni,
Jest dobrym pomysłem według mnie. Z tym, że nie należy ich brać z taką samą hordą, z którą ja chodzę.
no właśnie. Czyżby mój został siedzieć, oj bidulek mój mały, no tak.
Całą noc przemarzł.
No, bidulek śliczny, no. Chyba mi myszka nie działa.
Jak myszka ci nie działa?
Nie mam ruchu prawej ręki.
Masz zapasową myszkę, prawda?
Mam.
I pokaż mi jedną rękę. Wyjdź z tego. No machnij. No tarcza ci działa, no.
Ach.
Tarczę byś musiała zdjąć, bo ci przeszkadza.
No właśnie ten cały czas, wiesz, tak się zastanawiam. Ale słuchaj, ziemię robię, kopię, jakbyś to powiedział,
No.
to kosą przecież jak robię, to powinnam prawą ręką.
A jesteś pewna, że trzymasz kosę?
Ojej, ludzie, zdarza mi się to.
<laughs>
Zdarza mi się to, ja nie umiem dojść do siebie, no. To nie jest śmieszne. A mówi się, że skleroza nie boli. Teraz zabolało mocno.
No to <laughs> zabolało, ponieważ używasz teksturpaka, który kilofy ma tak podobne do kopaczki, że to się wcale nie mieści.
Ja się zastanawiam, czy któregoś nie posypać nawozem, żeby wyrósł duży. Bo z tych dużych mamy więcej, potem mniejszych, bo te się bardzo ciężko rozrastają. Auć! To bolało!
Chciałaś dużego, nie? Proszę.
O, fajnie, może z tej strony też taki zrobimy.
A jak coś, Cilinka, w pewnym odstępie te grzyby, wiesz? Nie, po jednym dużym.
Dobrze.
A mówię w odstępie, widzisz, mniej więcej na tej.
No dobrze.
Żeby nam nie zarosło beczki, bo one mają tendencję... Grzyb po prostu potrafi nawet usunąć portal do endu, który jest niezniszczalny.
Aha.
No, tak śmieszne, nie? Portal do endu jest niezniszczalny. Podczas gdy bedrock jest zniszczalny.
Aha. Zabrakło ci tutaj.
Tak, robię właśnie.
Cilinka, pod tymi ramkami, co zbudowałem, zaoraj mi ziemię.
Co? Pod tymi ramkami.
Tak. Tam, gdzie schodek nie zaorasz, ale resztę możesz zaorać, nie wiesz? I zobacz sobie, tak wygląda poletko jagodzianki.
No dobrze. Możemy jeszcze dołożyć po tym, nie?
Mhm. Mniej więcej podobnie mam zamiar zrobić tu wiszącą jagodę, tylko ona będzie wyższe te bloczki. Ale to już nie w tej chwili. I tak patrzymy na dynię. Nie na tą, na tą drugą.
No.
Dziękujemy za oglądanie. Do widzenia. Mówił Uthar Drace, a to jest moja mama Cilinka.
Cześć Wam oglądacze, jestem mama Utara, Cilinka. Miło mi, że nas oglądacie i dziękujemy, że nas podziwiacie.